Bez piździonka nie wracamy.
Nie, a moje hasło od dzisiaj jest: Władca pierścieni jest tylko jeden.
Tak.
Zabawa była przednia.
No, właśnie. Patrzymy tutaj na ulicę. Patrzymy na ulicę. Przyjechałem do Ludwiczka. A tu ktoś miał niezłą zabawę. Ktoś tu się nieźle bawił. Pełno żetoników, wszędzie karty. Ludwiczek sobie zabrał trochę żetonów, ja sobie zabrałem kostki do gry.
Tam masz walizkę całą, patrz.
Co jest?
To jest walizka.
No, także naprawdę zabawę ktoś miał niezłą, ale żeby tak to wszystko porozrzucać, tak na skrzyżowaniu, jest tego pełno różnego rodzaju kolorów, żetony. Ja wam za chwilę pokażę, bo kawę mam w ręce, kurczę. Ale o, wziąłem sobie trzy kostki. Trzy kosteczki sobie wziąłem. Super.
Cicho, cicho.
Dzień dobry.
Cicho, cicho. Ja nieuczesany jestem.
Dzień dobry. A kto to tam z boku siedzi?
Cześć. Cześć i czołem. Kluseczki z rosołem.
A skąd ja się tu wziąłem? A no przyjechałem znowu, kurde, po niego, wyrwać mu dupsko. Gdzieś tam troszeczkę pojedziemy pokopać. Pogoda jest w miarę, bo nie pada i to jest najważniejsze. A resztę co będzie, to będzie, nie?
Tak jest.
No i
Tak jest, byle była garść goldenów.
tak.
<laughs> Ja jestem skromny, srebrny.
I dzisiaj będziemy udzielać kolejnej lekcji.
Tak jest, nowy sprzęt.
Ale kurka wodna, najważniejsze, że swoje, nie?
Tak jest.
No, jademy do zobaczyska przy fantach ludziska i miejmy nadzieję, że po pierwsze coś wykopiemy. O, te garby tutejsze. A po drugie, kurczę bele, że po prostu, że się napijemy razem piwa i razem spędzimy czas.
Że się piwka napijemy wspólnie. Tak.
To jest najważniejsze.
Tak jest.
Lecim. Nie na Szczecin. Coś mam w grudce, kochani. Ale czymże to jest? Ach, to jest krągłość, ale nie taka, o jaką walczymy. Tylko jakaś taka ozdóbka. Wygrałem konkurs na pierwszą monetkę. Wcześniej widzieliście, jakieś dziadostwo było. Teraz Ludwik tutaj coś też ma, ale nie wie gdzie. A ja mam 20 centów.
A, jest.
No, a piłką rzuciłem do Ludwika, ale nie chce ze mną grać. To ja zabiorę
Czekaj, czekaj, ja złapię.
dla mojej Suni Molunia kolejna piłeczka. I teraz z tej oto wielkiej dziury wpada Kawał łuchy. Kawał łuchy wpada. Jesteśmy w miejscu stosunkowo naprawdę, jeżeli chodzi o drugą wojnę światową, tak, bardzo, bardzo naznaczone.
Znaczone wojną mocno.
Zabieram ją oczywiście, bo to kawał miedzi. Do niczego więcej się nie przyda, no bo gdyby była cała, ładnie wyglądała na półce. A tak będzie ładnie przetopiona. Dziura pod drzewem, jest depozyt w postaci chyba aluminiowej bransoletki, bo strasznie lekka. Oczywiście pogiąłem, no kopiąc za nią. Niestety. Ale i tak, jako do ozdóbek wpada do kolekcji. Kochani, kolejne stare, duże drzewo, kolejna dziura. Czy to będzie sreberko? Nie wiem. Już czyścimy, widzę jakieś imię. O, gdzie mi tu do dziury z powrotem? Widzę jakieś imię. Była to zawieszka, pewnie, że srebro.
Ja, serio.
Patrzcie na to, 25, 12, 90, 925.
Ha, pięknie.
<laughs> Mam zrobiony dzień.
<laughs>
Mam zrobiony dzień.
Super.
Kolejne sreberko w tym tygodniu. Warto chodzić? Warto chodzić.
No, fajne.
Wykopałem kupę kapsli już, kurczę, czego nie widzicie. A teraz cyk, srebereczko. Pięknie. Tu jest jakieś imię. Margo. Chyba Margo. Piękna znajda. Teraz tam spod czeluści korzennych wydarłem jakąś monetę z dziurką, kochani. To nie jest ten końc na papierosy, co był kiedyś. Nie, to jest jakaś moneta. Także niedaleko sreberka. Kurczę. Ach, jest takie błotko, bo jest po deszczu, że nawet rękawiczek nie idzie ściągnąć. Ale już spróbuję wam to wyczyścić, spróbuję coś tu dojrzeć. 1996 rok, pozdrawiamy. Jest tu 25 czegoś, ale 25 czego? Nie wiem. Cacko z dziurką. Druga moneta nietypowa. Wstawię zdjęcia. No wykopałem niedawno kilka aluminiowych nitów, które pięknie biły. I normalnie mówię, kurde, już nie kopię tych nitów. A jednak wykopałem sygnał i okazał się być 50 po chyba 5 nitach. Kolejna dziura, kochani, kolejny fant. Tym razem 25 centów julianowe.
Pozdrawiamy Zacny 76, Krzysiulony i całą resztę rocznika 76. Pozdrawiam serdecznie. Kochani, widzicie tą zadowoloną gębulkę?
Przed chwilą rozdziewiczony został wykrywacz dwiema monetami.
Tak. Nówka sztuka wykrywaczyk.
Tak. Pokaż tu, a resztę zobaczycie u mnie.
Nie, resztę zobaczycie u niego. Nie pokazuję wam, co tam znalazł tam. Ale jest biżu, jest morda zadowolona. Ja srebro i on chyba też będzie petardziunia. A ja już pędzę do mojej monety, bo wykopałem niedaleko niego. Patrzcie, patrzcie, patrzcie jak leży. Pięknie leży. Druga dzisiaj, 50. Tak sobie kopiemy. Nagrywa filmik, trzymajcie za niego kciuki. Malutka stacyjka na jakiegoś schabowego.
Stacyjka. Tak jest.
Na spotkaniu musi być. Patrzcie na to. Wpadła dzisiaj pierwsza jedyneczka. 1 euro.
I pędzim dalej. Tutaj dziura, którą musimy zasypać. A tu podejmuję monety. Miałem depozycik. Dwie piątki, 50 i 20. Elegancko. I teraz z głębokiej dziury. Z głębokiej dziury wyszła w ładnej patynie, ale ja stawiam na to, że to i tak jest piątka Julianowa. Na pewno. To nie jest stara moneta. Po prostu ziemia jakoś tak zadziałała, czy inne czynniki, że ma taką ogromną patynę zieloną, ale to jest na pewno piąteczka Julianowa, tym bardziej, że tu przedarłem ją i widać, jak się błyszczy miedź. Lecę dalej. No nareszcie, kochani, z tej oto dziurki wpadają dwa jurki. No i jest ładnie. Myślę, że mam już około 4 euro. Także bardzo dobrze. Teraz tutaj prawie z piasku mosiężny jakiś żeton, nie wiem. Z dziurką pisze pip. Jest tutaj połowa księżyca. I tu numer telefonu. Albo to było znowu od dziecka, albo od pieska. Zabieramy. No i teraz tutaj, drodzy Państwo, jak to moje hasło brzmi, bez piździonka nie wracamy.
Nie, a moje hasło od dzisiaj jest: Władca Pierścieni jest tylko jeden.
Tak, zobaczycie u niego na kanale, co znalazł pięknego.
<laughs> Zapraszam na wykop.
I mniejsza grudka zawsze tym lepiej, nie? A tu nam się skrywa jakiś taki zielony maluszek. Będzie to na pewno 5 centów, tak jest. 5 centów Beatrixowskie. Spróbujemy zajrzeć na rocznik. Oj, cinko, cinko. Cinko z rocznikiem. Ale rocznik 1990 chyba, pozdrawiamy. Albo nawet równy 2000. Zobaczcie, milenijny, równy 2000 rocznik. A teraz wykopałem coś takiego. Nie wygląda to jak łyżeczka. Tu ma jakieś zdobienia. Tu również zdobienie jakieś. Kurczę, no piękna rzecz. Dla mnie mega, mega rzecz. Pewnie wam to pokażę na podsumowaniu, jak wymyję. Przejechałem po tym szpadlem, nie? Oczywiście. No jakbyż to inaczej. Tam z dziurki wyszło. Kończymy dzisiejsze wykopki. Tu jest bardzo szczęśliwy gościu z nowym sprzętem.
Jestem. Dzisiaj tak. Dzisiaj tak.
I dzisiaj pokazał klasę i sprzęt i Ludwik. Dzisiaj naprawdę złapał, kurde, rytm w tym parku, a po drugie złapał bakcyla na to, żeby po tych parkach ganiać.
Było super. Zaczyna mi się to podobać. To jest niebezpieczne. <laughs>
<laughs> U niego zobaczycie to, co znalazł u niego. Zapraszam, Wykop Vlog. Tu pewnie będzie gdzieś wklejka, a jak nie, to będzie link do kanału tradycyjnie w opisie filmu. A moje fanty już, patrzcie na to. Nie nagrywałem wszystkich monet, bo no nie będę was gnębił już tymi monetami. Ale wpadło dużo 50, 20. Ogólnie mam niecałe 10 euro. Tutaj mam tą monetę jakąś tam sobie dziwną. No i chyba ten taki znajdek to mój fan dnia dzisiaj, prawie. I naprawdę prawdziwym fantem dnia to sreberko. 25.12.90 z imieniem Marko. Także bez srebra nie wracam. 4 kopania w tym tygodniu, 5 kopań w tym tygodniu, 3 sreberka. Jest mega.